Siema widzowie, dzisiaj mała przejażdżka, bo jest
Trochę cieplej.
trochę cieplej i patrzcie, jaki mój quad jest brudny, bo ciągle jeżdżę, a jak tata ma czysty, bo ciągle siedzi w garażu i pucuje.
<laughs> Drifterzy. Chodźcie.
No. <laughs>
Dobra, jedziemy się przejechać. Mati, na plecaka jesteś?
Aha.
Dawaj.
Jestem.
Jesteś? Trzymiesz się?
Czym jest?
Kurde, coś tu dymi. Jedziemy się trochę przejechać, bo sprzęty zasiedziały. Trzymiesz się? Trzymiesz się, Maciej? Kółko sobie zrobimy chociaż. Co?
W ogóle mam wypucowane.
W ogóle? A kto ci wypucował?
Nie wiem.
Ja nie.
Sama się wypucowałem.
Nie mam rękawic założonych, kurczę. I te lata jak wściekły. Kółeczko chociaż zrobimy. Żeby rozgrzać sprzęty chociaż. Nie mam rękawic założonych, kurde. Bo mamy 2 stopnie tylko. Dobra, zjedziemy.
Po co to nie trzymałem?
Co?
Trzymałem się.
Czekaj, ja sobie rękawice założę. Rękawice sobie założę. Bo mi pizga po rękach.
Masz?
Mam. Tylko ja zawsze taki jestem, że nie zakładam. Bo mi się nie chce. Na starość będę miał boleści kości.
No to nie masz nogi.
Co? Co?
A tu jest ten błotnik.
Dobra, zrobimy jeszcze kawałek.
Legendę mi
Jedziemy? Taka krótka przejażdżka tylko. Mati z tyłu.
Trzymiesz się? Daję manetę na full. Żartuję. A nie wiem. Za 20. Zgodnie z przepisami. Zgodnie z przepisami. O, trzymiesz się? Jesteś tam? Kur. Taki czysty był. O kurde, Maciej. Chciałem butelkę ominąć. Chciałem butelkę ominąć. Jeszcze bym w słup przywalił. <laughs> Butelka tam była, wiesz? Dobra, widzowie. Kółeczko zrobiliśmy, przegrzaliśmy trochę sprzęta. Mati trochę poupala teraz na tym. Na swoim. Siema. Siema.
Nara.